Co się dzieje? A?
O!
Co za smród.
To nie do wytrzymania.
Koszmarny smród. Nie wytrzymam tego dłużej.
Uwaga, uwaga! Otwieram pierwszą wiosenną radę owadów z łąki. Zwołałem tę nadzwyczajną radę, ponieważ mamy wielki problem. Teodora i kulę.
O co chodzi? Kula wam przeszkadza?
Wiesz, to niesamowicie śmierdząca kula. Przez nią powietrze na łące nie nadaje się do oddychania.
Absolutnie.
Jak tak dalej pójdzie, poszukamy łąki z lepszym powietrzem.
Odór odczuwam nawet w tunelu.
Trudno, musicie się do tego przyzwyczaić.
Dla mnie to cudowny zapach, wujku.
Teodorze, bądź rozsądny.
To nie do wytrzymania. Musisz zniszczyć swoją kulę.
Co? Nigdy! Aha, wszyscy jesteście zazdrośni, ha? Też chcecie mieć taką kulę i zyskać sławę, co? A legendą łąki jestem ja, Teodor. Z moją wielką kulą przejdę do historii. Ciao!
O rety, mam wrażenie, że problem nie został rozwiązany.
O nie.
Bardzo mi przykro. Gdybym nie zadała pytania o słynne owady z łąki, nic by się nie zdarzyło. Wiecie co? Benio i ja porozmawiamy z nim na osobności. On nam ufa. Może wykaże odrobinę zrozumienia.
No dobrze, może być. Teraz, moja kulo, nikt nie będzie cię niepokoił.
Wujku, co tu zrobiłeś?
Zbudowałem kolczastą przeszkodę, nie do pokonania. Żeby chronić kulę, gdy będę odpoczywał.
Nie sądzisz, że ta historia o słynnych owadach za bardzo zaprząta ci głowę? Jesteś, jakby to powiedzieć...
Całkiem szalony?
Tak.
Domyślam się, co kombinujecie. Chcecie mi ukraść kulę i zyskać sławę, prawda?
Ale wujku...
Nie podchodź bliżej, Beniu. Tak samo ty, Maju. Wstęp wzbroniony. To prywatny teren.
Wujek po prostu nas wyrzucił.
Tak, musimy szybko znaleźć inne rozwiązanie.
Oby wujek chciał porozmawiać z kimkolwiek, ale ostatnio rozmawia tylko z kulą.
Tak, to jest to!
Ale co?
Musimy znaleźć Maxa.
Hej, nie tak szybko!